Dzień dobry, kochane ludziska. Nie jem dzień 26. W sumie tak za dużo nie mam powiedzenia na temat tego mojego niejedzenia, bo dalej nie jestem głodny, dalej mam gdzieś tam energię. Dzisiaj chciałem poruszyć tutaj taki temat, dwa tematy, albo dobra, poruszę tylko chyba jeden dzisiaj temat. Chodzi o to, że ludzie gdzieś tam komentują: wujek, to jest niemożliwe, że to 25 dzień nie jesz, że masz tyle energii, na pewno podjadasz. Spoko. Wujek, według naukowych opracowań 25 dnia powinieneś już, nie wiem, spalać swoje białka. Spoko. Ja dzisiaj mam dzisiaj takie myślenie, że po prostu kiedy ja się nie zgadzałem na to, co inni ludzie robią lub mówią, wiecie kiedy? Jak się po prostu tego z jakichś powodów bałem. Jeśli ktoś dzisiaj może, nie wiem, siedzieć godzinę ponad w lodzie i nie zamarza, przecież powinien dostać hipotermii. Ja mówię, spoko, widocznie to jest prawda. Jeśli ktoś dzisiaj mówi, że można przestać być alkoholikiem, dzisiaj mówię, spoko, taka jest prawda. Kiedyś nie miałem na to takiej zgody, bo po prostu ja się najzwyczajniej w świecie czegoś tam bałem i nie miałem takiej przestrzeni, żeby dopuszczać do siebie nowe myśli, przekonania. Ja nikogo nie chcę przekonywać, czy ja podżeram, czy nie podżeram, bo tak naprawdę ja wiem, czy robię to tylko i wyłącznie dla siebie. No to ktoś by się zapytał, to po co się tym dzielić? No bo ja dzisiaj tak żyję, że po prostu się dzielę sobą. Mam z tego wielką radość, jak dostaję od Was informacje zwrotne i to wcale nie jak niektórzy piszą, że jo, ktoś wujek porada nie jest tak jak po twojemu, to się wkurzasz. <laughs> Właśnie to dzisiaj jest takie coś, że przecież jak ktoś pisze, że jestem idiotą, no to po prostu to dla niego widocznie jestem tym idiotą. Jeśli ktoś pisze, że dzisiaj sobie robię krzywdę, spoko, to może robić sobie krzywdę. Ja oglądam inne filmy, czytam inne książki i według mojej wiedzy na przykład takie niejedzenie, czy jakby to nazywać też głodówką, są bardzo lecznicze, zabijają moim zdaniem komórki rakowe. Ktoś powie, co za pierdolenie, komórki rakowe. No dla mnie dzisiaj na przykład to jest, ja w to po prostu dzisiaj wierzę, że organizm ma duże możliwości samouleczenia i organizm ma też duże możliwości wpędzania się w różnego rodzaju choroby. Nie wiem, fakty są dla mnie takie, że dzisiaj 25 dzień nie jem. Dzisiaj z kolegą trochę mieliśmy przecież 6 km, ale się zgubiliśmy w puszczy, że przebiegliśmy 11 km.
Jutro będę wchodził do zimnej wody, że nie czuję głodu, mam duży zapas energetyczny i dla mnie to jest oczywiste, że ja mogę jakiś jeszcze gdzieś tam okres nie czuć głodu, jak mam takie zapasy tłuszczu. No. Po to właśnie był zrobiony tłuszcz, żeby po prostu w takich warunkach go po prostu najzwyczajniej w świecie spalać. No dzisiaj to dla mnie jest oczywiste. Dla kogoś może to być nieoczywiste, dla kogoś może to być robienie sobie przeze mnie krzywdy, bo też piszecie. Nie chcę was przekonywać, że ja sobie nie robię krzywdy, że dla mnie to jest super fajna rzecz, że jak to moja żona mówi, że się dzisiaj, no mi się nie chce jeść, bo ty się jarasz tym niejedzeniem. Rzeczywiście można też tak powiedzieć, że ja się po prostu jaram tym niejedzeniem. Ten stan dla mnie jest czymś wyjątkowym i super. Dla was może być czymś jakimś kretynizmem i może być bardzo męczący. I to jest wasza narracja i to też jest okej. Czy ja potrzebuję dzisiaj tą wiarę w to, co robię od innych osób? Nie, bo dzisiaj tak naprawdę to ja wierzę, że to, co robię dzisiaj, ma sens. I to wcale nie chodzi tylko o tą głodówkę, niejedzenie, czy tylko o wszystko. Jeśli mam wiarę, że w to, co robię, to po prostu ma sens, no to jest coś niesamowitego, bo tak naprawdę w końcu zacząłem grać w swojej drużynie, czyli Adam jest z Adamem. Adam nie jest przeciwko Adamowi, Adam jest z Adamem. Dzisiaj to niejedzenie właśnie powoduje, że ja mam jeszcze więcej spokoju i mogę jeszcze bardziej się sobie przyjrzeć i jeszcze więcej znaleźć możliwości, jak Adam może wesprzeć tego Adama. Jak może po prostu gdzieś tam z nim być. Ja dzisiaj chcę grać w jednej drużynie ze sobą. Chcę się po prostu wspierać. Chcę robić dla niektórych tak ekstremalne rzeczy, jak, nie wiem, nie jeść kilkadziesiąt dni. Dzisiaj nie robię rzeczy, które mi nie sprawiają przyjemności. Dzisiaj jak biegałem ze swoim kolegą, ze swoim przyjacielem w lesie, to tak naprawdę, <laughs> jak to Maciej powiedział, całe życie jest jednym wielkim dyskomfortem i oczywiście możemy całe życie zwalczać ten dyskomfort, zagłuszać ten dyskomfort, ale tak naprawdę chyba chodzi o to, żeby przyzwyczaić się do tego, że właśnie te dyskomforty powodują, że mogę siebie poczuć. Na przykład jest mi bardzo zimno, biegam bez koszulki, ten dyskomfort powoduje, że jeszcze się mocniej gdzieś tam czuję. Ludzie, którzy biegają jakieś kilometry w tym dyskomforcie długiego biegania, też czują, że żyją. Ludzie, którzy, nie wiem, jakiś czas nie jedzą, to też jest jakiś, powiedzmy sobie, dyskomfort, też mogą odnaleźć siebie. Ludzie, którzy daleko gdzieś pływają i tak dalej. Ludzie, którzy robią różne dziwne rzeczy, które gdzieś powodują wyjście ze strefy tego tak zwanego komfortu, czyli takiego zabezpieczenia ciągłego od wszystkiego, no mogą siebie bardziej poznać. No, ja dzisiaj Chcę siebie bardziej poznawać i to niejedzenie pozwala mi siebie poznawać. Więc oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli czujecie chemię z tym kanałem, jeśli to, co mówię, według Was jest ważne, dla Was dociera, no to super. Jeśli uważacie mnie za totalnego kretyna, to nie subskrybujcie tego kanału, bo po co zaglądać do kretyna? Bez sensu. Znaczy, to jest moja narracja, może Wy macie właśnie taki sens, żeby popatrzeć na kretyna, bo przynajmniej można się z niego pośmiać albo jego pojechać i powiedzieć, jaki jest kretynem. To wy wybieracie. Dobrego życia i dobrych myśli.